Czy kiedykolwiek dałeś komuś całą swoją lojalność, całą swoją stabilność, całą swoją głębię, tylko po to, by odkryć, że ta osoba nigdy nie była warta nawet połowy tego, co dałeś? Czy kiedykolwiek zbudowałeś dom dla kogoś w swoim sercu, tylko po to, by zdać sobie sprawę, że oni nigdy nie zamierzali zostać? Jeśli jesteś bykiem, znasz ten ból lepiej niż ktokolwiek. Bo byk nie daje w połowie. Nie kocha powierzchownie. Nie inwestuje częściowo. Gdy byk się angażuje, buduje fundament, tworzy coś trwałego. Daje wszystko, co ma. Ale oto tragedia. Byk często wybiera niewłaściwych ludzi. Daje swoją głębię tym, którzy żyją na powierzchni. Inwestuje swoją wieczność w tych, którzy myślą w kategoriach tymczasowości. Buduje dla kogoś, kto nigdy nie zamierzał zostać. I to nie jest przypadek. To nie jest tylko zły los. Jest głęboki wzorzec, niszczący błąd, który byk powtarza raz za razem. W tym materiale odkryjesz pięć prawdziwych powodów, dlaczego byk daje za dużo tym, którzy są zbyt mali, by to docenić. Pięć ran, które sprawiają, że byk wybiera niewłaściwych ludzi i pozostaje z nimi zbyt długo. I co najważniejsze, jak w końcu to przerwać. Zanim przejdziemy dalej, zostaw komentarz. Z jakiego miasta nas oglądasz? I w jakim momencie życia się teraz znajdujesz? Przebudzenie do własnej wartości? Odzyskiwanie siebie po złym związku? Uczenie się granic? Rozpoznawanie wzorców? Twoje słowa mają moc. A jeśli czujesz, że to, co usłyszysz, może w końcu wyjaśnić, dlaczego zawsze wybierasz niewłaściwych ludzi, zapisz się na kanał. Bo to, co za chwilę odkryjesz, może zmienić wszystko. Byk jest znakiem ziemi, stabilności, trwałości, rzeczywistości materialnej. Gdy byk kocha, nie jest to abstrakcyjne uczucie. To konkretne zaangażowanie. Gdy byk się angażuje, nie jest to chwilowa decyzja, to fundamentalna inwestycja. Gdy byk buduje coś z kimś, nie jest to fantazja, to rzeczywistość, którą można dotknąć. I w tym jest piękno byka. Jest niezawodny, jest prawdziwy, jest tym, na którym można zawsze polegać. Jest fundamentem, na którym inni budują swoje życie. Ale oto problem. Nie wszyscy zasługują na fundament byka. Nie wszyscy są godni jego stabilności. Nie wszyscy potrafią docenić jego głębię. A byk? Byk często daje swoją trwałość tym, którzy żyją w chwilowości. Daje swoją lojalność tym, którzy nie znają znaczenia tego słowa. Daje swoją głębię tym, którzy są zadowoleni z płytkości. I to nie dzieje się, bo byk jest naiwny. Dzieje się, bo byk ma głęboko zakodowane wzorce.
Wzorce, które sprawiają, że daje za dużo niewłaściwym ludziom. Wzorce, które kosztują go lata życia, oceany energii i kawałki jego duszy. Ale dlaczego? Dlaczego ktoś tak świadomy wartości, ktoś, kto rozumie, co jest prawdziwe i trwałe, tak często inwestuje w to, co jest fałszywe i tymczasowe? Wizjoner ziemi byk ma dar widzenia potencjału. Patrzy na kogoś i widzi nie tylko to, kim ta osoba jest teraz, ale kim mogłaby się stać. Widzi iskrę talentu i wyobraża sobie mistrzostwo. Widzi moment dobroci i wyobraża sobie stały charakter. Widzi obietnicę i traktuje ją jak rzeczywistość. To pochodzi z natury byka jako znaku ziemi. Byk rozumie proces wzrostu. Wie, że nasiono staje się drzewem. Wie, że glina staje się garnkiem. Wie, że surowy materiał staje się czymś pięknym. Z czasem, z pracą, z oddaniem. I więc gdy byk widzi kogoś z potencjałem, zakłada, że ten potencjał w końcu się zrealizuje. Zakłada, że osoba będzie pracować nad sobą. Zakłada, że wzrost jest nieunikniony. Zakłada, że czas wszystko naprawi. Ale oto brutalna prawda. Potencjał bez działania to tylko fantazja. A byk inwestuje w tę fantazję, jakby była rzeczywistością. Budowanie na niestabilnym gruncie. Wyobraź sobie budowniczego, który chce zbudować dom. Ma doskonałe materiały, doskonałe narzędzia, doskonałą wizję. Ale zamiast budować na solidnym gruncie, wybiera piasek. Piasek ruchomy. Piasek, który zmienia się z każdą falą. I mówią mu, ten grunt nie jest stabilny, dom się zawali. Ale on odpowiada, ale widzę potencjał. Ten piasek mógłby się ustabilizować. Mógłby stać się solidny. Muszę tylko dać mu czas. I więc buduje. Wkłada całą swoją energię, całe swoje zasoby, całe swoje serce w budowanie domu na niestabilnym gruncie. A gdy dom się zawala, bo zawsze się zawala, jest zdruzgotany. Nie przez utratę domu, ale przez zmarnowanie swojego rzemiosła na coś, co nigdy nie miało szansy przetrwać. To jest życie byka. Inwestuje w ludzi, którzy są niestabilni, którzy nie są gotowi, którzy nie robią pracy. Ale widzi ich potencjał i myśli, że to wystarczy. Ale mogliby być. Byk żyje w zdaniu, które zaczyna się od ale mogliby być. Ale mogliby być lojalni, gdyby tylko zrozumieli, co to znaczy. Ale mogliby być głębscy, gdyby tylko się otworzyli. Ale mogliby być stabilni, gdyby tylko zobaczyli wartość zaangażowania. I to mogliby być staje się obietnicą, w którą byk wierzy. Staje się wizją, którą byk pielęgnuje.
Staje się przyszłością, w którą byk inwestuje, jakby jego wiara sama w sobie mogła ją zmaterializować. Ale ludzie nie zmieniają się, bo ktoś w nich wierzy. Zmieniają się, bo sami tego chcą. A większość ludzi, w których byk inwestuje, są całkowicie zadowoleni z bycia tym, kim są. Nawet jeśli to oznacza bycie powierzchownym, niestabilnym, niewartym głębi byka. Lata zmarnowane na mogliby być. A co dzieje się z latami, które byk spędza, inwestując w mogliby być? Co dzieje się z energią, którą wkłada w kogoś, kto nigdy się nie zmienia? Co dzieje się z jego sercem, które daje i daje i daje? Tylko po to, by odkryć, że osoba nigdy nie zamierzała się rozwijać. Te lata znikają, ta energia jest wyczerpana, to serce jest zranione. I byk zostaje z pytaniem, które go niszczy. Dlaczego zmarnowałem tyle czasu na kogoś, kto nigdy nie był tego wart? Ale oto czego byk musi się nauczyć. Inwestowanie w potencjał kogoś innego nie jest hojnością, jest zaprzeczeniem, bo ignoruje rzeczywistość tego, kim ta osoba naprawdę jest. Teraz, nie w wyimaginowanej przyszłości. Różnica między wzrostem a transformacją jest różnica między kimś, kto jest w procesie wzrostu, a kimś, kto po prostu ma potencjał. Ktoś, kto rośnie, robi pracę. Pokazuje konsekwencje. Podejmuje działania, które odpowiadają ich intencjom. Ale ktoś, kto ma tylko potencjał. Mówi o zmianie, ale nigdy nie zmienia się. Obiecuje wzrost, ale nigdy nie rośnie. Ma wizję siebie, która nigdy nie staje się rzeczywistością. A byk? Byk nie widzi tej różnicy. Dla niego potencjał jest wystarczająco dobry. Obietnica jest wystarczająco dobra. Wizja jest wystarczająco dobra. Ale prawda jest taka, to nie jest wystarczająco dobre. Bo możesz zbudować przyszłość tylko z kimś, kto faktycznie robi pracę, nie z kimś, kto tylko mówi o jej robieniu. I każdy rok, który byk spędza czekając na potencjał, który nigdy się nie materializuje, to rok zmarnowany. Rok, którego nigdy nie odzyska. Rok, który mógł być spędzony z kimś, kto faktycznie był gotowy na głębię, którą byk oferuje. Koszt inwestowania w iluzję, a koszt? Koszt to nie tylko stracony czas, to utrata wiary, utrata zaufania, utrata części siebie, która wierzyła, że miłość i cierpliwość mogą kogoś zmienić. Bo po wystarczającej liczbie nieudanych inwestycji w potencjał, byk zaczyna wierzyć. Może problem jest we mnie, może oczekuję za dużo, może nikt nie jest naprawdę w stanie dać mi tego, czego potrzebuję. Ale to nie jest prawda. Problem nie jest w byku. Problem jest w tym, że byk inwestuje w ludzi, którzy nie są gotowi na rodzaj głębi, którą oferuje. I dopóki byk nie nauczy się odróżniać potencjału od rzeczywistości, będzie nadal dawać swoją wieczność tym, którzy myślą w kategoriach chwil. Błąd kosztów utopionych.
Byk pada ofiarą jednego z najniebezpieczniejszych błędów myślenia. Błędu kosztów utopionych. To jest idea, że im więcej zainwestowałeś w coś, tym trudniej jest to porzucić, nawet gdy jest jasne, że nie działa. Wyobraź sobie, że kupiłeś bilet na film. Po dwudziestu minutach zdajesz sobie sprawę, że film jest okropny. Ale zostałeś w kinie przez kolejne dziewięćdziesiąt minut, bo myślisz, już zapłaciłem za bilet, muszę dostać coś wartościowego z tego. Ale prawda jest taka. Te dziewięćdziesiąt minut są teraz również stracone. Koszt biletu był już utopiony. Nie możesz go odzyskać. Jedyną rzeczą, którą kontrolujesz, jest to, czy zmarnujesz więcej czasu na coś, co nie jest warte zachodu. To jest życie byka w związkach. Już dałem tyle lat. Już zainwestowałem tyle energii. Już zbudowałem tyle z tą osobą. I więc pozostaję. Nie dlatego, że związek jest dobry, ale dlatego, że koszt odejścia, przyznanie, że wszystko zostało zmarnowane, czuje się zbyt wysoki. Nie mogę po prostu to porzucić. Byk mówi to sobie w kółko. Nie mogę po prostu tego porzucić. Włożyłem w to za dużo. I to brzmi rozsądnie. To brzmi jak lojalność. To brzmi jak zaangażowanie. Ale prawda jest taka. Pozostawanie w czymś, co cię niszczy, nie jest lojalnością. Jest strachem. Strachem przed zmierzeniem się z prawdą, że twoja inwestycja była błędem. Strachem przed przyznaniem, że zmarnowałeś lata życia na kogoś, kto nigdy cię nie był wart. Strachem przed rozpoczęciem od nowa. Bo dla byka rozpoczęcie od nowa czuje się jak porażka. Czuje się jak przyznanie, że nie był wystarczająco cierpliwy, wystarczająco silny, wystarczająco zaangażowany. Czuje się jak zmarnowanie wszystkiego, co zbudował. Ale oto, czego byk nie widzi. Każdy dodatkowy dzień spędzony w niewłaściwym związku to kolejny dzień zmarnowany. Koszt nie jest w odejściu. Koszt jest w pozostaniu. Mylenie czasu z wartością. Byk myli czas spędzony z kimś z wartością tej osoby. Myśli, jeśli byłem z nimi przez pięć lat, muszą być ważni. Jeśli włożyłem tyle wysiłku, musi to coś znaczyć. Jeśli dałem tyle siebie, nie mogę po prostu odejść. Ale czas nie tworzy wartości. Nie transformuje niewłaściwej osoby we właściwą osobę. Nie zmienia powierzchownego połączenia w głębokie. Nie sprawia, że ktoś, kto cię nie szanuje, nagle zaczyna cię szanować. Możesz spędzić dziesięć lat z niewłaściwą osobą. I to nadal będzie niewłaściwa osoba. Możesz zainwestować całe swoje serce w kogoś, kto nigdy nie odda tego samego. I to nie zmienia faktu, że są niezdolni do wzajemności. Czas nie waliduje złych wyborów, tylko je przedłuża.
Strach przed stratą zainwestowanego, ale głębiej jest coś jeszcze bardziej bolesnego. Byk boi się, że jeśli odejdzie, wszystko, co dał, zostanie zmarnowane. Wszystkie lata, cała energia, cała miłość, całe budowanie. Wszystko będzie nic nie warte. I ten strach jest sparaliżujący, bo byk nie jest znakiem, który marnuje. Jest znakiem, który buduje. Jest znakiem, który tworzy coś trwałego. A idea, że wszystko, co zbudował, może być bezwartościowe, jest nie do zniesienia. Więc pozostaje. Pozostaje i próbuje sprawić, by to działało. Pozostaje i inwestuje jeszcze więcej. Pozostaje i mówi sobie, że jeśli tylko da trochę więcej, jeśli tylko będzie trochę bardziej cierpliwy, w końcu się opłaci. Ale nigdy się nie opłaca. Bo nie możesz zbudować czegoś trwałego z kimś, kto jest fundamentalnie niestabilny. Nie możesz stworzyć wzajemności z kimś, kto jest niezdolny do dawania. Nie możesz zmusić kogoś do docenienia twojej wartości poprzez czystą siłę swojego zaangażowania. Prawda o stracie A oto prawda, którą byk musi zaakceptować. To, co już dałeś, już jest stracone. Nie możesz tego odzyskać. Nie możesz cofnąć czasu. Nie możesz odzyskać tych lat. Te lata są minione. Niezależnie od tego, czy zostaniesz, czy odejdziesz. Jedyne pytanie, które ma znaczenie teraz, brzmi: czy zmarnuję więcej lat? Czy zmarnuję więcej energii? Czy zmarnuję więcej siebie na kimś, kto nigdy nie był wart mojej głębi? Bo pozostanie nie ratuje twojej inwestycji, tylko pogłębia twoją stratę. A byk, który poświęca całe swoje życie próbie uratowania złej inwestycji, traci nie tylko to, co już dał. Traci wszystko, co mógł jeszcze dać komuś, kto faktycznie był tego wart. Przyciąganie przeciwieństw, ale nie w dobry sposób. Jest coś magnetycznego między stabilnością a chaosem. Ludzie, którzy żyją w chaosie, czują się przyciągani do stabilności byka. Bo byk oferuje to, czego nigdy nie mieli. Grunt, kotwicę, bezpieczeństwo. A byk? Byk często czuje się przyciągany do tych chaotycznych dusz, bo wydają się interesujący, spontaniczny, żywi. Wydają się być przeciwieństwem przewidywalności, którą byk czasami czuje w swoim własnym życiu. Ale oto, czego byk nie widzi. Ludzie, którzy kochają chaos, nie chcą naprawdę stabilności. Chcą bezpieczeństwa stabilności, podczas gdy nadal żyją w chaosie. Chcą, aby byk był ich kotwicą, ich bezpieczną przystanią, ich fundamentem, podczas gdy oni nadal żyją w burzach. I byk to robi.
Daje swoją stabilność, daje swój spokój, daje swoją przewidywalność, myśląc, że w końcu ta osoba się uspokoi, że w końcu doceni stabilność, że w końcu będzie chciała spokoju, ale nigdy nie chcą, bo dla nich stabilność nie jest celem. Jest tylko platformą, z której mogą bezpiecznie kontynuować swój chaos. Stawanie się emocjonalnym fundamentem byk staje się emocjonalnym fundamentem dla kogoś, kto nie może lub nie chce być stabilny. Staje się tym, który trzyma wszystko razem, podczas gdy druga osoba tworzy chaos. Staje się tym, który czyści bałagan, podczas gdy druga osoba tworzy nowe. A byk myśli, to tym jest związek, wzajemne wspieranie się. Ale to nie jest wzajemność, to jest asymetria, bo byk daje stabilność, ale nigdy nie otrzymuje jej z powrotem. Byk daje spokój, ale nigdy go nie doświadcza. Byk daje przewidywalność, ale żyje w ciągłej niepewności, co druga osoba zrobi następnie. Wyczerpanie znoszenia wszystkiego. A koszt noszenia kogoś emocjonalnie przez cały czas? Koszt bycia jedyną stabilną rzeczą w czyimś chaotycznym świecie? Jest druzgocący, bo byk też potrzebuje odpoczynku, też potrzebuje stabilności, też potrzebuje spokoju. Ale gdy jest z kimś, kto żyje w chaosie, nigdy nie może odpocząć, bo musi być zawsze na straży, zawsze gotowy do łapania drugiej osoby, gdy spadną, zawsze gotowy do naprawiania, co znowu zepsuli. I byk mówi sobie, to przejściowe. W końcu się ustabilizują. Ale rzadko się ustabilizują. Bo chaos nie jest czymś, przez co przechodzą, to kim są. A byk zmarnuje lata, a może dekady, czekając na stabilność, która nigdy nie nadejdzie. Dlaczego byk to akceptuje? Ale dlaczego byk to akceptuje? Dlaczego ktoś, kto kocha stabilność tak głęboko, zostaje z kimś, kto ją niszczy? Bo byk wierzy, że jego stabilność może zmienić drugą osobę, że jego spokój może ich uspokoić, że jego fundament może ich uziemić. Myśli, że miłość jest wystarczająco silna, by transformować chaos w porządek. Ale nie może. Bo stabilność nie jest czymś, co możesz dać komuś innemu. To coś, co muszą stworzyć w sobie. A ludzie, którzy kochają chaos, nie chcą tworzyć stabilności. Są zadowoleni z chaosu, dopóki ktoś inny nosi konsekwencje. I byk staje się tym kimś innym. Nosi konsekwencje, nosi ciężar, nosi wyczerpanie życia w ciągłej niepewności. Wszystko podczas gdy próbuje przekonać siebie, że w końcu się to zmieni, ale rzadko się zmienia. A byk zostaje wyczerpany, rozczarowany i zastanawiający się, dlaczego nigdy nie może po prostu mieć spokoju, którego tak desperacko potrzebuje.
Byk jest legendą lojalności. Gdy się zaangażuje, jest w tym na zawsze. Nie waha się. Nie zmienia zdania. Nie szuka czegoś lepszego. Jest w tym całkowicie, bez zastrzeżeń. I to jest piękna cecha. To jest to, co czyni byka tak wartościowym jako partnera, jako przyjaciela, jako osoby, na której można polegać. Ale jest niebezpieczna strona tej lojalności. Byk często daje ją zbyt szybko, zanim naprawdę zna drugą osobę. Zanim sprawdzi, czy ta osoba faktycznie zasługuje na to. Bo dla byka zaangażowanie nie jest procesem, jest decyzją. I gdy ta decyzja jest podjęta, byk traktuje ją jak nieodwołalną, jak przysięgę, która nie może być złamana, jak fundament, który nie może być rozebrany. Ale co się dzieje, gdy budujesz fundament, zanim sprawdzisz grunt? Co się dzieje, gdy dajesz swoją lojalność, zanim zobaczysz, czy druga osoba jest lojalna z powrotem? Co się dzieje, gdy zaangażujesz się całym sobą, zanim druga osoba pokaże, kim naprawdę jest? Zostajesz uwięziony we własnej lojalności. Zakładanie wzajemności. Byk zakłada, że lojalność jest wzajemna. Że jeśli on jest lojalny, druga osoba też będzie. Że jeśli on się angażuje, druga osoba też się zaangażuje. Że jeśli on buduje coś trwałego, druga osoba chce tego samego. Ale te założenia są często fałszywe, bo nie wszyscy wartościują lojalność tak jak byk. Nie wszyscy widzą zaangażowanie jako świętą przysięgę. Nie wszyscy chcą czegoś trwałego. Niektórzy ludzie są zadowoleni z tymczasowego. Niektórzy ludzie nie rozumieją, co oznacza prawdziwa lojalność. Niektórzy ludzie wezmą lojalność byka i nigdy nie oddadzą jej z powrotem. A byk? Byk daje swoją lojalność bez sprawdzania, czy druga osoba faktycznie jest zdolna do wzajemności. I zostaje przywiązany do kogoś, kto nigdy nie był wart jego oddania. Niemożność wycofania lojalności. Ale oto najbardziej tragiczna część. Nawet gdy byk zdaje sobie sprawę, że druga osoba nie zasługuje na jego lojalność, nie może jej wycofać. Bo dla byka wycofanie lojalności czuje się jak zdrada samego siebie. Czuje się jak łamanie swojego słowa. Czuje się jak stawanie się kimś, kim nie jest. Więc byk pozostaje lojalny, nawet gdy druga osoba go zdradziła. Nawet gdy druga osoba pokazała, że nie jest warta jego zaangażowania. Nawet gdy każda cząstka jego istnienia krzyczy, że powinien odejść. Bo lojalność byka nie jest warunkowa. Nie jest oparta na tym, jak druga osoba go traktuje. Jest oparta na jego własnym poczuciu honoru, charakteru, integralności.
A złamanie tej lojalności, nawet gdy jest całkowicie zasadzone, czuje się jak złamanie samego siebie. Koszt niewłaściwej lojalności, a koszt pozostawania lojalnym wobec kogoś, kto cię nie szanuje? Kto nie oddaje tej lojalności? Kto wykorzystuje twoją stałość jako licencję do traktowania cię jak chce? Koszt jest niszczący, bo zmarnujesz swoje najlepsze lata, będąc lojalnym wobec kogoś, kto nigdy nie był lojalny wobec ciebie. Zmarnujesz swoje serce na kimś, kto nigdy nie docenił jego wartości. Zmarnujesz swoją zdolność do zaufania, do miłości, do wierzenia w ludzi. Wszystko dlatego, że dałeś swoją lojalność komuś, kto nigdy jej nie zasługiwał. I najtragiczniejsza część? Byk wini siebie. Myśli, może powinienem był być bardziej cierpliwy. Może powinienem był dać więcej. Może powinienem był być lepszy. Nigdy nie widzi prawdy, że problem nie był w jego lojalności. Problem był w tym, komu ją dał. Gdzieś głęboko byk nauczył się niebezpiecznej lekcji. Jestem wart tyle, ile daję. I to przekonanie kształtuje wszystko. Każdy związek, każdą przyjaźń, każde zaangażowanie. Byk nie czuje się wartościowy tylko przez istnienie. Czuje się wartościowy przez dawanie, przez bycie użytecznym, przez bycie stabilnym dla innych, przez budowanie dla innych, przez noszenie ciężaru dla innych. I więc daje. Daje swoją energię, daje swój czas, daje swoje zasoby, daje swoje serce, daje wszystko, co ma, bo myśli, że to jest to, co go czyni wartościowym. Ale oto tragedia. Im więcej byk daje, tym mniej ludzie to doceniają, bo ludzie przyzwyczajają się do dawania byka. Zakładają, że to po prostu taki jest, że zawsze będzie tam, że nigdy nie będzie potrzebował niczego w zamian. Przyciąganie biorców A to przekonanie, że wartość byka jest w tym, co daje, przyciąga dokładnie niewłaściwe osoby. Przyciąga biorców. Ludzi, którzy szukają kogoś stabilnego, aby się na nim oprzeć. Ludzi, którzy szukają kogoś hojnego, aby od niego brać. Ludzi, którzy szukają kogoś lojalnego, aby go wykorzystać. Ci ludzie wyczuwają byka z odległości kilometra. Bo byk emanuje stabilnością. Emanuje hojnością. Emanuje poczuciem, że będzie dawał i dawał i dawał, bez oczekiwania niczego w zamian. I przychodzą. Przychodzą do byka i biorą. Biorą jego stabilność. Biorą jego zasoby. Biorą jego miłość. I dają tylko minimum konieczne, by utrzymać byka w zawieszeniu. Nigdy nie wystarczająco, by go spełnić, ale wystarczająco, by nie odszedł. Niemożność otrzymywania. Ale jest coś jeszcze głębszego. Byk nie tylko daje za dużo. Ma też problem z otrzymywaniem. Bo gdzieś w głębi wierzy, że otrzymywanie czyni go słabym.
Że potrzebowanie czegoś od innych czyni go mniej wartościowym. Że prawdziwa siła jest w byciu całkowicie samodzielnym. Więc nawet gdy ktoś próbuje dać bykowi, próbuje go wesprzeć, pomóc, zaopiekować się nim, byk to odrzuca. Mówi: nie, w porządku, poradzę sobie. Mówi: nie potrzebuję pomocy. Mówi: wolę dawać niż otrzymywać. A ta niemożność otrzymywania tworzy asymetrię, bo byk daje wszystko, ale nigdy nie pozwala nikomu dać mu z powrotem. I ludzie wokół niego przyzwyczajają się do tego. Przyzwyczajają się do brania od byka bez dawania z powrotem. I w końcu przestają nawet próbować. Wyczerpanie z jednostronnego dawania A, koszt dawania bez otrzymywania, koszt bycia źródłem dla wszystkich, nigdy nie będąc uzupełnianym, jest całkowite wyczerpanie, bo nie możesz dawać bez końca bez uzupełniania. Nie możesz być stabilnością dla wszystkich bez posiadania stabilności dla siebie. Nie możesz nieść wszystkich bez tego, że ktoś niesie ciebie. Byk osiąga punkt, w którym jest całkowicie pusty, gdzie dał tak dużo przez tak długo, że nie ma już nic więcej do dawania. Ale nawet wtedy nadal próbuje, bo nie wie, jak być wartościowym bez dawania. Prawda o wartości A, oto prawda, którą byk musi się nauczyć. Twoja wartość nie jest w tym, co dajesz. Twoja wartość jest w tym, kim jesteś. Zasługujesz na miłość nie dlatego, że jesteś użyteczny. Zasługujesz na miłość, bo istniejesz. Nie musisz zarabiać na czyjeś uczucia poprzez dawanie wszystkiego. Nie musisz udowadniać swojej wartości poprzez bycie fundamentem dla wszystkich. Nie musisz wyczerpywać się, by być godnym miłości. Jesteś wart, po prostu będąc sobą, a każdy, kto nie widzi twojej wartości bez tego, żebyś dał wszystko, nie jest wart twojej głębi. I teraz widzisz całą prawdę, byku. Błąd nie jest w tym, ile dajesz. Błąd jest w tym, komu to dajesz. Dajesz swoją głębię tym, którzy żyją na powierzchni. Dajesz swoją stabilność tym, którzy kochają chaos. Dajesz swoją lojalność, zanim sprawdzisz, czy jest zasłużona. Dajesz swoją wieczność tym, którzy myślą w kategoriach chwil. I to cię wyczerpuje, to cię rani, to kradnie lata twojego życia. Bo jesteś zbyt cennym, by być tak niedocenianym. Zbyt głębokim, by być tak płytko traktowanym. Zbyt wartościowym, by być tak branym za pewnik. Nie musisz zmienić tego, ile dajesz. Musisz zmienić, komu to dajesz. Nie musisz być mniej lojalny. Musisz być bardziej selektywny. Nie musisz być mniej stabilny. Musisz znaleźć kogoś, kto chce stabilności. Nie tylko kogoś, kto jej potrzebuje, gdy jest wygodnie. Bo zasługujesz na kogoś, kto dopasowuje się do twojej głębi, kto buduje z tobą, Kto daje z powrotem to, co dajesz. Kto widzi twoją wartość nie w tym, co możesz dla nich zrobić, ale w tym, kim jesteś. I ta osoba istnieje. Ale nigdy jej nie znajdziesz, jeśli pozostaniesz z kimś, kto jest zbyt mały, by pomieścić twoje serce. Pięć powodów, dla których byk daje za dużo tym, którzy są zbyt mali. Inwestowanie w potencjał zamiast rzeczywistości. Niemożność przyjęcia straty. Dawanie stabilności tym, którzy kochają chaos. Dawanie lojalności zbyt szybko. I wiara, że wartość jest w dawaniu. Ale rozpoznanie tych wzorców to pierwszy krok do ich przełamania. Jesteś cennym, byku. Ale twoja wartość nie powinna być marnowana na tych, którzy nigdy się nie nauczą jej doceniać. Jeśli jesteś bykiem lub znasz kogoś takim, powiedz mi w komentarzach, która z tych prawd uderzyła cię najmocniej. Kiedy po raz ostatni dałeś wszystko komuś, kto dał ci tylko okruchy? Co zamierzasz teraz z tym zrobić? Polub ten materiał, zostaw komentarz, zapisz się na kanał. Bo to, co tutaj odkrywamy, może być początkiem twojej transformacji. Twoja głębia nie jest ciężarem do noszenia, jest darem, który zasługuje na kogoś wystarczająco odważnego, by w nią zanurzyć się z tobą.